Drzewom jest zabierana przestrzeń, zaznacza mieszkanka miasta, która zgłosiła się do naszej redakcji z problemem, jaki zauważyła na ulicy Dąbrowskiego. Tam trwa obecnie wymiana chodnika na nowy, szerszy. Krawężniki wkopano blisko rosnących tam drzew. To zaniepokoiło bełchatowiankę, która uważa, że przez takie postępowanie drzewa znikną z przestrzeni miasta. Z pytaniem, czy drzewom nic nie zagraża, udaliśmy się do magistratu.
Od dobrych kilku miesięcy na terenie całego miasta trwają prace związane z remontami czy przebudową chodników, ciągów pieszych, pieszo-rowerowych. Część z tych prac miasto wykonuje samodzielnie, doskonała większość spośród nich, można powiedzieć, jest realizowana ze wspólnotami mieszkaniowymi. No, sztandarowymi przykładami tych prac jest remont chodnika w ulicy Edwardów, który został zagospodarowany na ciąg pieszo-rowerowy, czy przebudowa, remont tarasów na Binkowie przy ulicy Świętej Barbary. Faktem jest, że remontowany jest również m.in. chodnik w ulicy Dąbrowskiego po jednej i po drugiej stronie, bo za nami jest remont chodnika po stronie DPS-u MOPS-u, natomiast w trakcie realizacji jest remont chodnika naprzeciwko. Tam dotychczasowy chodnik, który był już mocno sfatygowany i dość wąski, na wniosek mieszkańców został poszerzony z 2 metrów do 3 metrów. Siłą rzeczy kostka musiała zbliżyć się do drzew, które tam rosną. Natomiast mam zapewnienie fachowców od zieleni, specjalistów z zakresu zieleni, że tego rodzaju zmiany absolutnie nie zagrażają zdrowiu, a tym bardziej życiu tych drzew.
Jak tłumaczy rzecznik prasowy prezydenta, drzewa są bezpieczne, a jeżeli na przestrzeni lat dojdzie do sytuacji, w której coś im zagrozi, zostaną one przesadzone, a w ich miejsca posadzone zostaną mniejsze.